No to wieczorowe karty. Ciąg dalszy. Tu są. Składam nową talię. To jest coś, co przeważnie różnie wychodzi. Ale jakoś spodobała mi się talia z tym gościem. Coś wywalimy. Jewish Princess to było słabe. W sumie wszystkie są słabe. Oprócz tego proboszcza 2002. I tak, czarnoksiężnik. Co by zrobić z tym kolesiem? To jest na przykład fajna karta. Ten taki mały pocisk. Zada jeden punkt obrażeń. Ona jest całkiem słodka. Prowokacja na start też jest ważna. Zadaj 2 punkty obrażeń swojemu bohaterowi. To też paradoksalnie może być dobre na start. I mamy już 5 kart z głowy. I ten ogień też był sympatyczny. Przywracanie było takie sobie, splugawienie. Splugawienie może być niezłe do kasowania. Okej, tym samym wyczerpałem takie tandetne karty. To jest fajne, jak ich wystawiam dużo tych moich jełopów. Te 4 punkty, przywróć, zadaj 2, zadaj to. To jest dobre. Teraz to, co zawsze. Czyli będziemy hodować. Teraz portal, przywołanie, pewnie miałem 2 tego? Nie, jeden tylko, szkoda. To jest ładne. I teraz to, co lubię, czyli te całe blokady. Czyli właściwie prowokacje. Miś zawsze mi dobrze służył. Dowódca rajdu, bo zakładam, że pójdę w takie właśnie rzeczy. Będę hodował dużą talię. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Hoduję dużą talię. Mogę zadawać swojego bohatera molestować, zniszczyć stronników i będę starał się utrzymać karty na stole. To prowo jest fajne. Smokor, Syfor. Może już się kończą te dziadostwa. To jest całkiem spoko. Ten był przyjemnym ziomem. I powiedzmy... Dużo mówi, że to jest złe. Harrison był sympatyczny. I ostatnia karta, która pozamiata. I wyjdzie, że nie mam w ogóle kart bardzo mocnych. Ale weźmy to i zobaczmy. Wyjdzie z tego AOE i po armii.
Okej, to jest talia, która może nie przejdzie do codziennego użytku. Dziadownik 101. Zobaczymy, czy dziadownik zda egzamin, czy będzie się nadawał do dalszego użytkowania. Sprawdzimy. Bo tak, w sumie żadne z tych talii nie zdało egzaminu. Mogę je wywalić. Proboszcz da, ten lachon się nie udawał. To już w ogóle. Lelum jest, ale zostawię go sobie, żeby tam popoprawiać. I sprawdźmy. Nie masz stronników za 1-2. Nie rozumiem. Jak to nie mam? A może nie mam. Dziadownik 101. Jestem ciekaw. Jaki mam tablet? To jest Asus Nexus 7 2. W sensie druga generacja. Nie mogłem tego nazwać normalnie, tylko jak kupisz teraz Nexus, to możesz kupić dwa modele takie inne. Starego sprzed ponad roku, który jest już syfem złomem i nie polecam, i nowego, który jest super hiper.
Zachowaj czujność.
Twoja dusza będzie moja!
Zobaczmy. Nie jest źle, jest prowokacja, jest kasowanie. Jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Hancikosław nudzi sucharem, czy zabijają w tej grze? No nie do końca. To podobno jest jakieś intro rozbudowane, ale ja nie znam się na nim. Jest prowo, jest to, zobaczymy. I co, Valera. Ja się tej bohaterki nie boję absolutnie. A tak, jest minus, bo ona mnie molestuje od razu po twarzy.
Tak sobie myślę.
Czyli jak będę sobie tutaj tą żyletką się ciął, to będą z tym problemy. Co tam was to napisał? Imgura wkleja. To jest ten, co widziałem, ten Imgur? A to, dobra, stare. Dzięki Bogu. Okej. Atakuj oko i ciśnij kokosy. Zacznijmy od tego. Poprzecinam tutaj te liany, to jest ważne. A potem zniszczę kokosy i na koniec wydziabię oko na znak przyjaźni między naszymi tutaj taliami. O. I będzie mi bić po twarzy, bo to jest takie cool i trendy. No my czekamy jeszcze. Jak wystawi coś, może wystawi coś więcej, to byśmy pojechali z tym. Ale realnie pojadę z tym i będę dobijał tym. Robi się ciekawie, będzie też gra w tę swoją Takie swoje nudzenie. Okej.
Dziękuję.
Nie ma za co.
Bardzo mi przyjemnie.
To jest dobre. To jest genialne. Strasznie dobra karta. No i co ty na to? Pewnie masz jakieś karty do kasowania takich ludzików. A jak nie, to wchodzi kolega i rozpoczyna się fajny cyrk. Nie zwlekaj, jak grasz na niskich kartach. To znaczy, no nie mam co też tracić tych niskich kart, nie? Okej, 2 punkty. I co teraz?
Gotów do akcji!
No jest ludzik.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
No i słodko. Jest fajny ludzik, drugi. Natomiast tak. Wyskoczymy z tym, on dostaje +1 do ataku i to jest zbyt mało. 4 punkty obrażeń, nie mam czegoś mocniejszego. Tutaj 4 punkty, odrzuć kartę. 3 wszystkim. To jest teraz dobre niestety. No i tak się bawi, tak się bawi. Okej. No i będziemy molestować taka kobieta. Dam chochlika, tylko razem z demonem.
Luzik, już się za to biorę.
I mamy fajny układ, na który czekamy, żeby wyszedł ten koleś. On wtedy sprawi, że będziemy nieźle molestować to wszystko. I rozpoczyna się ciekawa faza. <clears throat> Talia jest, karty są. Okej, na czacie nic ciekawego nie ma. Natomiast ciekawe jest, czym on zagra. Skrzywdził. Czy będzie w stanie zabić go? Pewnie tak. Okej, bije mojego człowieka.
Będzie chciał go zarżnąć. Czy mam coś, co go wyleczy? Bo to może być teraz duży problem, jak go nie będę miał czym leczyć. I chyba nie poszedłem w coś takiego. Czy testowałem Kerbal Space Program 022? No testowałem.
Tyle możliwości.
To samo, tylko teraz jest tryb tego. Okej. Mogę zdać 4 punkty obrażeń. To jest też ważne, tylko wtedy odrzucam karty. A tego bym nie chciał.
Co powiesz na to?
To jest dla stronników, to jest dla dobierania stronników i to jest do molestowania stronników. Więc jeszcze by lepiej z tym nie iść. Lepiej czekać, bo tak odrzucę niepotrzebnie karty, które mam. W każdym razie mogę to zrobić. Zadaj jeden swojemu berserkerowi. No tak. Muszę go skrzywdzić. Tylko o czym mi tu, co mi chodziło po głowie? Żeby zostawić sobie na jakieś kombo wroga, ale będę musiał jego tutaj zrobić.
Tyle możliwości.
No, no, no. Skrzywdzę go. Będę go musiał skrzywdzić. Brakuje tych moich prowokacji, których nakupiłem hurtowo, no ale no, życie.
Moja świecunia, moja!
Okej, jest jakiś shiten. O, nawet się miło stało. Czemu zdechł tamten? Okej, wyręczył mnie w sumie. Szkoda, że nie przeżył. Jest pan od prowokacji.
Das Dingo!
4 punkty sobie zostawiamy. Żeby go niszczyć od razu też to jest bez sensu. Bo chciałbym dobrać kartę, więc tak trochę ten... Nie ma co. No tak by go zabiło, ale to przyjdzie coś mocniejszego. Ogólnie to wypstrykać się z tych kart i... To może być w fazie GG. Na upartego mogę zdać już ile? 12. No zobaczmy. Czy będą samoloty dzisiaj? Nie. W sensie dzisiaj wieczorem, no kiepsko. Chociaż, może zamiast psów. Muszę się zastanowić.
Tyle możliwości.
Olać psy. Ja w sumie się z psami dzisiaj grałem dosyć dużo. Że okłamałem. Co okłamałem? Że samoloty lepsze od psów. No dobra, skoro tak. W sumie chętnie. Aha, właśnie. Lamusek zmniejsza siłę zaklęć. Zmasakrował, będzie teraz bił.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Na szczęście tu jesteśmy na to przygotowani.
Co powiesz na to? To nie jest prawidłowy cel.
Nie. Okej, odrzuciła kartę, której nie chciałem odrzucić. Jest tak sobie. Myślałem, że on... A, tam był okrzyk bojowy, czy co? No nie, to było jednorazowe. Czyli jego trzeba było zabić, Lachona zostawić. W sumie na jedno wychodzi. Nie, nie, nie na jedno, bo Lachon nie daje mu siły zaklęć. Failogród się zrobił. Zrobił się.
Tyle możliwości.
Weź mnie denerwuj. Dobierz 15 kart. Ile mu tam zostało?
Czego chcieć?
Jest prowo, czyli będzie bił w twarz. Ja też mam prowo na szczęście. No to trzymaj się, Tomek, no tyle mogę powiedzieć, ale podejrzewam, że go zmasakruję, jest GG. Dobierz kartę. Jak? Masakracją? Nie ma sensu teraz masakrować. To jest albo koniec, albo przeżyję. No tyle.
Zanazjatar. Zanazjatar.
Miś. Jak to wygląda?
Wal ile sił!
A raz się żyje. No i tak go nie wprowadzę, tak? Jakby go wprowadził, to by dobić wtedy coś tam. No trudno. Przerażający Infernal.
Że buff by się przydał. Wszystko by się przydało. Pytanie, czy ma coś, czy mnie może załatwić. Przydałoby się coś, co mnie leczy. Misia to... No, masz trudne sprawy są. To będzie dobre, jak to poatakuje, bo to jakoś jest...
Jestem mistrzem magii! Moja świecunia, moja!
Ciekawa talia. I skąd ty czary weźmiesz? Jakiś Żyd. Nie, no dobra, do dupy talia, spójrzmy prawdzie w oczy.